No wydaje mi się, że Różański Szpilka jest taką walką, którą po pierwsze z chęcią obejrzę z różnych powodów. Na pewno ze względu na to, że wynik jest niewiadomą. Na pewno również ze względu na to, że no zobaczymy tak naprawdę, gdzie jest Szpilka i czy Różański jest tak mocny, jak może się wydawać. No i w końcu ze względu na znaczenie tej walki w sensie takim, że zwycięzca prawdopodobnie dostanie wkrótce walkę o tytuł w tej nowej kategorii wagowej. Szpila przez długi czas był taką polską nadzieją w wadze ciężkiej. Na pewno jest to pięściarz, który budzi ogromne emocje, ma ogromną rozpoznawalność. To się przekłada oczywiście na presję i również na to, że jeśli upada, to upada z dużo większym hukiem. Więc i myślę, że jeśli by przegrał z Różańskim, no to właściwie kariera w boksie dla niego jest skończona. Łukasz Różański na pewno jest szybki, agresywny, ma czym uderzyć. W tej nowej kategorii wagowej też na pewno ma dużo większe szanse niż w tradycyjnej ciężkiej, która jednak jest w tej chwili kategorią dwumetrowców. Natomiast no, jest zagadką w sensie takim, że ma już swoje lata, niezbyt dużo doświadczenia, bo jednak późno zaczął boksować zawodowo. Właściwie jest w sytuacji, gdzie ma tylko coś do zyskania. Nigdy nie był tam, gdzie Szpila, więc on naprawdę no, niewiele ma do stracenia, bo jego największym zwycięstwem była wygrana z Izu. Gdybym na przykład miał oceniać tą walkę, gdybym miał walczyć najlepszy Szpila z najlepszym Różańskim, no to Szpila wygrywa do jednej bramki prawdopodobnie przed czasem. Gdyby jednak oceniać po ostatnich walkach, no to przed czasem wygrywa Różański. Łatwiej mi będzie powiedzieć, czego się spodziewam po Różańskim, bo on tak nie bardzo ma inne wyjście niż boksować agresywnie, skracać dystans i próbować Szpilę mocno trafić po to, żeby go później znokautować. Jaki będzie Szpilka?
To już mi trudniej powiedzieć, <laughs> bo Szpilki jest co najmniej kilka wersji i dużo zależy od tego, co ma w głowie.